Przyjmuję z wdzięcznością prawdę o wszechobecności Boga, która objawia się w świecie.
Wierzę, że Stwórca przemawia do mnie poprzez porządek, harmonię i celowość wszechświata. Wiem, że w pięknie przyrody i w majestacie stworzenia dostrzegam niewidzialne przymioty Boga, Jego wieczną moc i boskość. Świat jest dla mnie jak naturalne lustro odbijające obecność i mądrość Stwórcy. Nie muszę szukać daleko, ślady Boga są widoczne wokół mnie i w moim sercu. Uznaję, że to poznanie rodzi we mnie odpowiedzialność. Prawda o Bogu jest lustrem mojego sumienia i źródłem moralnego obowiązku. Nie mogę być obojętny wobec Jego wezwania. To wezwanie do miłości, szacunku i sprawiedliwości. W pełni przyjmuję moją wolność i dokonuję świadomego wyboru. Odrzucam pokusę autonimizacji i życia tak, jakby Bóg nie istniał. Mimo że mogę odwrócić się od prawdy, wybieram uznanie i chwałę Stwórcy. Moja wolność nie jest dowolnością, lecz odpowiedzialną decyzją, która prowadzi do wewnętrznej przemiany i życia zgodnego z Jego wolą. W każdym dniu na nowo wybieram Boga, który objawia mi się w swoim stworzeniu, i otwieram serce na Jego prawdę.